Witam Państwa w poniedziałek 28 kwietnia. Wczorajszy dzień był wyjątkowy dla mieszkańców Żar, którzy wspólnie w rynku miasta przeżywali kanonizację Jana Pawła II. Było podniośle, wzruszająco, ale i radośnie. Było też słodko, bo serwowano ulubione wypieki papieża, czyli kremówki. Na tę chwilę Żary przygotowywały się jednak od kilku dni. Zanim papieża ogłoszono świętym, w naszym mieście odbywały się koncerty poświęcone Janowi Pawłowi II. Przed chwilą mogli Państwo zobaczyć występ Orkiestry Smyczkowej Akademii Muzycznej we Wrocławiu, która zagrała w żarskim kościele pod wezwaniem Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny. Sylwia Przytarska, zapraszam na wiadomości regionalne.
A już za chwilę w wiadomościach regionalnych giełda pracy, bezpieczna majówka.
Bezrobotni, którzy szukali zatrudnienia na produkcji, dziś mieli ku temu doskonałą okazję. W Powiatowym Urzędzie Pracy w Żarach odbyła się giełda pracy.
Dzisiejsza giełda pracy skierowana jest przede wszystkim do osób zarejestrowanych bezrobotnych. Dzisiaj poszukujemy pracowników produkcji, a współpracujemy z Agencją Pracy Tymczasowej Work Service, tak? Rekrutację przeprowadzamy do jednej z żarskich firm. No i czekamy, aż tutaj wyłoni nam się konkretna grupa kandydatów, z którymi pracodawca będzie potencjalnie mógł nawiązać współpracę.
Dziś nowych pracowników poszukiwała firma Valmet Automotive, która siedzibę ma w żarskiej strefie przemysłowej. Kto ma największe szanse, by dostać pracę w tej firmie?
No, nie ukrywam, że największą szansę mają osoby, które mają już doświadczenie tutaj na tym stanowisku. Jednak to nie wyklucza też osób, które tak jakby chciałyby dopiero tego zawodu się przyuczyć, tak? Także każdy ma równe szanse.
Na giełdę pracy zgłosiło się dziś ponad 30 chętnych. Na pracę ma jednak szansę tylko 5 z nich. W piątek w Urzędzie Miejskim w Żarach odbyło się posiedzenie Komisji Praworządności. Radni omówili przygotowania do imprez masowych. Najbliższa odbędzie się bowiem już za 3 dni i będzie to Wielka Majówka. Organizatorzy przewidują, że na imprezie będzie się bawiło od 1000 do 2000 mieszkańców. O nasze bezpieczeństwo dbać będzie Straż Pożarna, Pogotowie, Straż Miejska i 27 ochroniarzy. Rynek będzie ogrodzony, na jego teren nie będzie można wnieść szklanych opakowań i alkoholu. Nie będą wpuszczane również osoby pijane.
Już za chwilę pożegnali się ze szkołą, rodzinnie w ósemce. Przed nimi ostatnia prosta, czyli egzamin dojrzałości, który jest przepustką do dalszej nauki. Dzisiaj uczniowie żarskiej samochodówki żegnali się ze szkolnymi murami.
To był dla nich jeden z tych dni, które na długo zostają w pamięci. Dziś ze swoją szkołą żegnali się tegoroczni absolwenci żarskiej samochodówki. Przed większością z nich matura i egzamin zawodowy.
Po raz 20 któryś denerwuje się przed ważnymi dla nich egzaminami, ponieważ to są egzaminy także dla szkoły. No, wynik ucznia jest oceną pracy wszystkich pracowników szkoły, od pracowników administracji po nauczycieli poszczególnych przedmiotów.
I tak jak powiedziałem, poza maturą czeka tych młodych ludzi egzamin zawodowy. Dla nich bardzo ważny, kto wie, czy nie ważniejszy niż matura, ponieważ egzamin zawodowy daje im możliwość pracy praktycznie w każdym kraju Unii Europejskiej.
Na pożegnaniu ostatnich klas obecny był starosta Marek Cieślak. Jak on wspomina swoje zakończenie szkoły?
No to jest ogromne przeżycie, bo w tym czasie, w tym wieku nie ma się innych problemów, oprócz właśnie takich i oby one tylko takie były, prawda? Potem się dopiero zaczynają prawdziwe schody, prawdziwe życie i tą maturę zdajemy częstokroć codziennie, czy też bardzo, bardzo często. No, cieszę się, że dotarli do finału, jeszcze jedna próba i pójdą w świat. I oby świat był dla nich łaskawy. No.
Za kilka dni absolwenci zasiądą do egzaminu dojrzałości. Jakie mają nastawienie chwilę przed tą ważną próbą? Matura tuż, tuż, boisz się?
Nie.
Przygotowany?
Zdecydowanie tak.
A z czego zdajesz?
No, podstawowy i dodatkowy niemiecki. Pisemny tylko.
Ty, jak twoje podejście i samopoczucie przed maturą?
No, bardzo dobrze, świetnie się czuję. No, myślę, że będzie pozytywnie.
Jakiś stres jest?
Nie.
A jak szkołę będziesz dobrze wspominał, nauczycieli, kolegów?
Bardziej kolegów. <laughs> Za szkołą nie ma co tęsknić.
Podczas apelu specjalne wyróżnienie, czyli list gratulacyjny i nagrodę pieniężną od starostwa otrzymał Damian Cierpiński za zdobycie wysokiej lokaty w finale szóstej Olimpiady Logistycznej organizowanej przez Wyższą Szkołę Logistyki w Poznaniu. Czego należy życzyć absolwentom?
No, połamania piór na razie przynajmniej, a potem, żeby poukładali sobie życie, chociaż z doświadczenia wiem, że nasi absolwenci na te nasze warunki, tutaj na nasze lokalne środowisko radzą sobie świetnie, doskonale odnajdują się na rynku pracy. No i myślę, że już po maturach właśnie tego, żeby jak najlepiej udało im się poukładać swoją karierę zawodową.
My również przyłączamy się do życzeń złamania długopisów. Powodzenia!
Było wesoło i rodzinnie. W Żarskiej Szkole Podstawowej nr 8 odbył się festyn, na którym zgromadziły się tłumy uczniów z rodzicami. Szczegóły w materiale.
Na tej imprezie nie zabrakło atrakcji sportowych, kulinarnych i rekreacyjnych. W minioną sobotę Szkoła Podstawowa nr 8 w Żarach zorganizowała wiosenny festyn rodzinny.
Bardzo, bardzo dziękuję wszystkim rodzicom, którzy nam pomogli w organizacji tego wyjątkowego dnia.
Na matach nie zabrakło walk młodych zapaśników. Były również występy artystyczne młodych talentów.
Najbardziej mi się podoba te konkursy talentów w auli szkolnej.
Swoim wielkim czerwonym wozem do szkoły przyjechali żarscy strażacy. Byli jedną z wielu atrakcji, które w tym dniu przygotowano dla odwiedzających szkołę. Miłośnicy motocyklu z klubu Black Eagles zorganizowali w Żarach zbiórkę krwi pod hasłem Motokrew. Taka akcja to nie tylko pomoc innym poprzez oddanie krwi, to też po prostu dobra zabawa. W sercu Żar nie zabrakło ryczących silników motocykli, które paradnie przejechały ulicami miasta. Były koncerty i pokazy strażackie, a Polski Czerwony Krzyż w Żarach wręczył honorowym dawcom specjalne odznaki. Zebrano ponad 19 litrów krwi, a oddało ją 42 mieszkańców. To będzie świetna okazja dla przedsiębiorców, by przybliżyć mieszkańcom Żar swoją ofertę i nawiązać nowe kontakty biznesowe. Już niebawem w żarskim rynku odbędzie się Łużycka Wystawa Gospodarcza.
Łużycka Wystawa Gospodarcza jest skierowana do firm, przedsiębiorstw produkcyjnych, usługowych, handlowych tutaj z regionu żarskiego. Serdecznie zapraszamy takie przedsiębiorstwa do organizacji stoisk promocyjno-informacyjnych. Żarski Urząd Miasta przygotuje 40 namiotów, które będziemy nieodpłatnie wynajmować przedsiębiorcom.
W jaki sposób firmy mogą zgłosić chęć uczestnictwa w wystawie?
Ze zgłoszeniami czekamy do 5 maja. W pokoju numer 20 można też przesłać zgłoszenie mailem, można zostawić na biurze podawczym. Serdecznie zapraszamy.
Tegoroczna Łużycka Wystawa Gospodarcza jest już ósmą. Potrwa 2 dni. W tym roku odbędzie się 10 i 11 maja. Nie musisz być profesjonalistą, by wziąć udział w tym konkursie. Jeszcze tylko 2 dni mają ci, którzy chcieliby spróbować swych sił jako autorzy tekstu i kompozytorzy. Żarski Ratusz organizuje konkurs na hymn kibica.
Zapraszam serdecznie w imieniu burmistrza Żar do zgłaszania swoich kandydatów, swoich No, propozycji hymnów kibica. Termin zgłaszania mija 30, tak? Czyli do końca miesiąca macie Państwo możliwość zgłoszenia. Przewidziane są oczywiście atrakcyjne nagrody dla osób, które wygrają ten hymn. Hymn będzie zaprezentowany, proszę Państwa, na wojewódzkiej inauguracji Dnia Olimpijczyka.
Projekt tekstu oraz podkład muzyczny należy wysłać na adres Urzędu Miasta w Żarach z dopiskiem na kopercie konkurs na hymn kibica. Szczegóły na stronie www.żary.pl.
Czeka nas burzowy okres w pogodzie, o ile w pierwszej połowie tygodnia będzie jeszcze ciepło, to w drugiej czeka nas niestety duże ochłodzenie z opadami. Jak już wiadomo, kwiecień plecień, bo przeplata, trochę zimy, trochę lata. Paulina Zgarska, zapraszam na wtorkową prognozę pogody. Początek nowego tygodnia pod względem aury nie będzie zachęcający. Pogoda nadal będzie kaprysić. We wtorek przewidywana temperatura nad ranem i wieczorem wyniesie 9 stopni. W ciągu dnia wzrośnie do 21 stopni, zarówno w Żarach, Szprotawie i Gubinie. Dominować będzie zachmurzenie umiarkowane. Wiatr będzie na ogół słaby. Możliwe są też opady deszczu, głównie o charakterze przelotnym. Ciśnienie atmosferyczne wyniesie 1011 hektopaskali. We wtorek imieniny będzie obchodzić Augustyn i Piotr. Chyba najbardziej pogodowo zmiennym miesiącem w roku jest właśnie kwiecień, o czym będziemy mogli się przekonać w tym tygodniu. Życzę Państwu mnóstwo słońca, do zobaczenia już wkrótce.
Dziękuję za uwagę, a teraz jak co poniedziałek zapraszam na sport. Dziś obejrzą Państwo relacje z wizyty w naszym regionie kadry skoczków na czele z Kamilem Stochem, mistrzem olimpijskim. Gorąco polecam nie tylko fanom białego sportu. Z kamerą gościliśmy również na treningu najmłodszych karateków z Żar. A na zakończenie relacja z wczorajszego wspólnego oglądania mszy kanonizacyjnej w Żarskim Rynku. Miłego wieczoru, do zobaczenia już jutro.
Naszą prezenterkę ubiera sklep Styl, oferujący damską odzież, obuwie i galanterię. Zapraszamy, Żary, ulica Chrobrego 1.